Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Alex Brown i witam Państwa w kulisach programu SimModel. Dziś poznamy lepiej naszych uczestników oraz dowiemy się nieco więcej o programie. A więc zaczynamy. Kate to pełna energii dziewczyna mieszkająca w Windenburgu. Od zawsze interesowała się modelingiem i teraz ma szansę wystąpić w SimModel. Hermiona za dziecka nie lubiła rozmawiać i bawić się z dziećmi. Wolała czytać książki, pisać opowiadania i teksty piosenek. Jej najlepszą przyjaciółką jest jej babcia. Tylko z nią potrafi porozmawiać. Jej babcia zgłosiła ją do castingu SimModel 5.
Konstancja od dziecka bawiła się w pokaz mody. Ubierała się w stroje swojej mamy i prezentowała się przed lalkami. Teraz chce spełnić swoje marzenie modelki i postanowiła wziąć udział w programie. Pulcheria mieszka w Wierzbowej Zatoczce. Na co dzień pracuje jako detektyw w pobliskim komisariacie. Ma dość stresowej pracy, dlatego postanowiła wziąć udział w nadchodzącej edycji SimModel. Pamela ma na swoim koncie osiągnięcia modowe. Początkująca modelka zamieszkała w Del Sol Valley. Szybko zdobyła sławę i pieniądze. Pamela korzystała z życia, jednak po pewnym czasie zauważyła, że taki styl życia nie jest dla niej dobry i porzuciła modę oraz sławę. Gdy zobaczyła ogłoszenie o SimModel 5, pomyślała, że to kolejna szansa od losu i postanowiła się zgłosić. Na początek przeczytam wiadomość od zwycięzcy czwartej edycji o jego emocjach w SimModel 4 oraz wrażeniach z otrzymanej nagrody. Podczas finałowego odcinka byłem okropnie zestresowany, ponieważ bałem się, że odpadnę przed samym finałem, bo byłem na samym końcu tabeli. Gdy się okazało, że z ostatniego miejsca nagle wskoczyłem na pierwsze, bardzo się zdziwiłem, ale jednocześnie poczułem wielką ulgę. Przez całe prezentowanie stylizacji znów stres wrócił i myślałem, że pewnie zaraz odpadnę. Liczyłem na chociaż czwarte miejsce, a tu niespodzianka, nie mam go, no to myślę, trzecie miejsce to jest już ostateczność. No i trzeciego miejsca też nie dostałem. Wtedy już się zaczął ogromny stres, w programie już tylko ja i Estera. Gdy ostatecznie padło, że to ja wygrywam cały program, bardzo się zdziwiłem, że w ogóle ktoś mi kibicował i na mnie głosował. Byłem bardzo szczęśliwy, to na pewno najlepsza rzecz, która zdarzyła mi się w tym roku. Moją nagrodą za zwycięstwo był dodatek Wyspiarskie Życie, a kiedy go otrzymałem ledwie dzień po wygranej, bardzo się ucieszyłem, że to nie jest żaden fake, a Tymek 717 to naprawdę uczciwy człowiek. Bardzo mu podziękowałem i właśnie wtedy ostatecznie dotarło do mnie, że wygrałem SimModel. Dodatek bardzo mi się spodobał i obecnie jest jednym z moich ulubionych. Zander pochodzi z nowobogackiej rodziny. Jest jednym z potomków Octavii Bailey Moon, a teraz postanowił zmienić swoje życie z nudnego korpo do ciekawego i nowego modelingu. Kaylee to aspirująca kucharka z Wierzbowej Zatoczki. Chce zostać modelką.
Joanna to bogata dama z Del Sol Valley, która kolekcjonuje drogie ubrania. Chce zostać modelką. Mia Lisa pochodzi ze starej, arystokratycznej niemieckiej rodziny, w której wszyscy teraz są prawnikami. Mia Lisa nie chce spędzić życia na skazywaniu ludzi, tylko oddać się swojej pasji, modelingowi. Kate jest młodą modelką z Newcrest. Brała udział w trzeciej edycji SimModel, gdzie zaszła do połowy programu. Odpadła w 10. stylizacji w 17. odcinku. Zasłynęła w świecie mody, udostępniając swoje różne zdjęcia na portalu Simstagram oraz różne porady modowe w serwisie SimTube. Chce iść dalej w tą stronę i postanowiła zgłosić się ponownie do programu. Jak widać, na backstage'u trwają przygotowania do prezentacji. Każdy uczestnik dba o najdrobniejsze szczegóły, aby zwrócić na siebie uwagę jurora. Justyna ma 19 lat i jest młodszą siostrą Weroniki Ptak biorącej udział w trzeciej edycji SimModel. Chodzi do maturalnej klasy o profilu biolkem. Straciła oboje rodziców i została opiekunem prawnym trójki rodzeństwa. Od wielu lat gra w piłkę ręczną i należy do drużyny piłkarek ręcznych. Justyna zgłasza się do piątej edycji SimModel w ramach spełnienia marzeń i podążania w kierunku ortopedy.
Rafał jest najmłodszym uczestnikiem programu. Chodzi do szkoły średniej w kierunku tanecznym. Udział w programie pozwoli mu rozwinąć skrzydła i przyzwyczaić się do błysku reflektorów. Marcin urodził się w Bridlington Bay, zawsze marzył o zostaniu projektantem mody. Adam pochodzi z San Myshuno z dzielnicy mody. Chce zostać sławnym i bogatym modelem. Małgorzata szuka miłości, lecz nie potrafi jej znaleźć. Wegetarianka, która po śmierci swojej ukochanej babci zabrała kapelusz. Jurorzy są już na miejscu. W czasie przerw nagraniowych lubią sobie trochę pożartować. Andrea to kobieta z ciemnym kolorem skóry. Interesuje się czytaniem książek i jest bardzo wredna. Nie szuka swojej prawdziwej miłości. Luka bardzo by chciał mieszkać w mieście. Więc żeby móc zamieszkać w mieście, zgłosił się do SimModel 5. Darlene to młoda artystka z San Myshuno. Kocha sztukę i modę. Opiekuje się jej jeszcze nastoletnią siostrą, gdyż ich rodzice zmarli w pożarze. Na sztuce nie zarabia dużo, więc chciałaby wygrać i nigdy się już nie martwić o pieniądze dla siebie, jak i dla swojej siostry.
Alice, mieszkanka San Myshuno, interesuje się modą i modelingiem. Jej marzeniem jest zostać sławną modelką i projektantką. Zara to młoda dziewczyna pochodząca z dość biednej rodziny. Matka wychowywała ją w małym domku w Bridlington Bay. Zara od zawsze marzyła o karierze modelki, lecz nigdy nie chciano jej przyjąć ze względu na wiek. Teraz skończyła 19 lat i zamierza spełnić swoje marzenie. To na razie byłoby na tyle, widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku SimModel. Do zobaczenia.